Przede wszystkim rozmawialiśmy o wpływie technologii na innowacyjność e-commerce'u i retailu. I tu myślę, wszyscy się zgadzają, że, że technologia jest takim bardzo istotnym enablerem do, do, do osiągnięcia zmiany innowacyjnej w, w retailu i e-commerce. I myślę, że bez chmury dzisiaj wdrażanie zmian technologicznych jest bardzo trudne. Tak? To, to, to nie jest przypadek, że z czterech największych firm chmurowych, tak jak popatrzymy Amazon, Alibaba, Google, Microsoft, dwie to są tak naprawdę firmy e-commerce'owe, a jedna sprzedaje e-commerce cyfrowo. Tak? Chmura daje przewagę firmom e-commerce'owym, bo pozwala zarządzić pikami ruchu. Nie musimy utrzymywać jakiejś nadmiernej infrastruktury, żeby obsłużyć Black Friday i potem ta infrastruktura stoi, tak, całymi miesiącami, kiedy mamy mniejszy ruch. Pozwala bardzo szybko wdrażać rozwiązania technologiczne dzięki takiej dużej automatyzacji procesów developmentu w chmurze i wreszcie daje dostęp do takich bardzo innowacyjnych rozwiązań, z których korzystają najwięksi giganci na świecie. Weźmy rozwiązania z dziedziny internetu rzeczy, A I, M L, pracy zdalnej. Tak? Takie duże firmy jak Ocado wdrażają dzisiaj rozwiązania chmurowe, żeby zautomatyzować proces komunikacji z klientem w call center. Inne firmy wdrażają automatyzację procesu biznesowego wokół fulfillmentu. Mamy przykłady wdrożeń analityki bardzo zaawansowanej wokół zachowania klienta w lejku sprzedażowym, dlaczego w, w jakim kroku odpada i, i, i jak to zmienić. Także przede wszystkim o tym rozmawialiśmy, o tym, jak technologia, a konkretnie chmura wpływa na, na, na retail e-commerce i pozwala um, zmaksymalizować wartość biznesową z technologii. Myślę, że zmieniające się zachowania i oczekiwania klientów w kontekście pandemii, jakaś taka wylądowanie na, na najlepszym, najbardziej optymalnym miksie kanałów, tak, offline, online. No, ja, ja myślę, że w ogóle pandemia przyspieszyła pewne procesy, tak, migracji stopniowej z tego brick and mortar fizycznego do świata multikanałowego i do, do, do świata e-commerce'owego. I głównym wyzwaniem dla firm jest teraz efektywne zaadresowanie nowych potrzeb klienta. Bardzo fajnie, bardzo dużo e, ważnych graczy z, z polskiego rynku, także bardzo ciekawe dyskusje. Mi się bardzo podobało.